Siemanko, Mamiński Marcin. Rok y, minął, odkąd nie nagrałem żadnego dłuższego materiału. Mówię, kurczę, przydałoby się odświeżyć trochę ten kanał. Głównie y, nagrywałem filmiki na TikToka, na Insta. Y, jakby ktoś chciał y, do mnie zajrzeć, to zapraszam. Linki na pewno zostawię w opisie. Dziś y, polatam na tym drążku. Nie było mnie tutaj z miesiąc, y, więc na pewno szału nie będzie. A może będzie super. Zresztą kurwa, musi być, no. Jak to wyjdzie.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously.
Przepraszam, na razie szału nie ma. Zaraz się poprawię.
And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see, I will outwork you, turn you to an enemy.
Coś mnie zablokowało.
Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet.
Replay dla pewności.
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to
Jestem już trochę zmęczony, więc e, jeśli chodzi o triki na drążku, to sobie daruję na dziś. Zresztą po miesiącu czasu myślę, że nie jest, nie było tak źle. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Ja jeszcze zrobię coś ze statyki i kończę.
make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Yeah, I'ma do it my way. I can't contain it, I'm coming out with
Ja wiem, w straddlu to jest łatwizna.
and all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back.
Mamy kolejny dzień treningowy. Dwa dni później. Wczoraj nie udało mi się nic zrobić. Niestety byłem tak pospinany, że po prostu masakra. Gorąca kąpiel na koniec dnia. Porządnie się wymęczyłem. Krem tłusty poszedł na łapy i dziś, no a tak na osiemdziesiąt, osiemdziesiąt procent jestem. Coś tam jeszcze jestem pospinany. No ale jestem w stanie jeszcze zrobić jakiś mocniejszy trening. Nie przedłużając, lecimy. Przechodzę do ostatniej części mojego treningu, e, czyli do stania na jednej łapie. I żeby nie było za nudno, spróbuję polecieć z obciążeniem. Obciążenie na stopach trzy kilogramy. Najgorsze jest to, że cały czas nie mam magnezji. No i trochę się ślizgam. A raczej walczę z tym chwytem wbrednym. Leci. Teraz kamizelka sześć kilogramów, trójka z przodu, z tyłu następna trójka. Dokładam następne trzy kilogramy, tylko znowu na stopy i mamy w sumie dziewięć. Teraz już będzie naprawdę hardkorowo.
Ładnie, bardzo ładnie. Do kamizelki dokładam następne trzy kilogramy, jeden woreczek, czyli będziemy mieli dziewięć kamizelka i trzy stopy, czyli mamy dwanaście kilogramów. Kurwa, nie cierpię tego wkładać. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Kończę swój trening. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Jeśli tak, łapka w górę. Napiszcie jakiś komentarz, będzie mi bardzo miło. Wszystkiego dobrego. Dzięki, że obejrzeliście ten materiał. Do następnego.